Jak wiemy, Marsz Niepodległości, powiedziałbym, że od wieków, a dokładnie od lat kilkunastu, łączy ludzi. Od tego jesteśmy, proszę Państwa. To jest ta chwila, żeby złapać się za ręce, nie wiem, gdzieś tam koleżankę, kolegę. Przemek, proszę na scenę. Będzie mocne oświadczenie. Przemku, to jesteś ty? Może, proszę Państwa, to jest ten chłopak z celownikiem na czole.
Jeden.
Prosimy teraz przekierować wzrok na celownik. Będą jakieś ważne słowa. Trzymajmy się za ręce, łączymy ludzi. Choć wyniku jeszcze nie znamy. Za chwilę poznamy wynik tego. Przemku?
Ewelinko, mogę cię poprosić, kochanie, na scenę?
A więc już wiemy. Ma na imię Ewelina. Ewelina idzie jeszcze w tyle marszu. Schodzi właśnie z ronda Dmowskiego. To nie to rondo.
Nie, już tutaj jest pod sceną, także spokojnie.
A, czyli ustawka. Dobrze. Wszystko, proszę Państwa, starannie wyre- wyreżyserowane. Ewelina już się uśmiecha. Myśli sobie, wygrałam Poloneza lub bon na wycieczkę do Egiptu. Nie. Będę Państwu tłumaczył. Ewelina, znamy się już zapewne wiele lat. Jesteś kobietą mojego życia. Być może nie pierwszą, ale mam nadzieję, że ostatnią. Wymierzyłem i, proszę Państwa, wszyscy razem! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam! Niech żyją! Irydion, wesela, chrzciny, pogrzeby, wszystko.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Jeszcze chciałbym spełnić jedno y, marzenie mojej dziewczyny, mianowicie jeden okrzyk.
Chciała zatańczyć z Irydionem. Lecimy.
Nie islamska, nie laicka, tylko polska katolicka.
Dziękujemy bardzo.
No, proszę Państwa, kobieto, masz talent. My piętnaście lat pracujemy, nikt nie krzyczy. Krzyczę, coś tam nie ma. A tu wystarczy... Ale rozumiemy. Rozumiemy, nie gniewamy się. Moi drodzy,